Nie, moi drodzy, niestety nie, byłem w błędzie. Pomyliłem się, to chyba nie o te ustawienia chodziło. Nie, jestem, powiem wam, trochę zły. Bo to chyba chodziło o wygaszacz ekranu, bo tam pisało auto off, albo never, albo po trzech minutach po pięć. Jak to? To ja myślałem, że oni zrobili, że moja kamera może się wyłączyć, jak ją ustawię, na ile minut ma nagrywać. Niestety tak nie jest. Niestety tak nie jest. O, patrzę się na las, jak tu cicho. Nie wiem, czy mam teraz schować do plecaka. Teraz będę szedł do przodu, ale muszę na chwilę się odprężyć. To jest parę takich ciekawych ścieżek, dzięki którym mogę zejść w kierunku strumyka na dół. Szkoda, że o takiej późnej godzinie do tego wielkiego lasu przyszedłem. Zarąbiste są te drzewa tu. Cholera, mogłem to zostać, bo trzeba byłoby... Trzeba byłoby tędy też pójść. No tędy też jest ciekawie. No, powiem wam, ogromne są drzewa w tym lesie, do którego przyszedłem. Ech. Niestety, ale do tego lasu jedzie się kawałek. Dobrze, że dzisiaj ustawiłem trochę na nagrywanie jasne. Nie jestem pewien, czy ustawiłem dobrze GoPro do takiego nagrywania jak teraz. Ale nie jest nie wiadomo jak jasno. Chociaż tu jest jasno i to mógłbym użyć dużo niższych wartości. Holender, może się to nagrać jasno. Czy ja tu byłem? Bo mi się wydaje, że w tej części lasu. Chyba nie byłem w tej części lasu. Nie, ja chyba skręciłem do innej części lasu. Nie byłem tutaj pod górę. Tylko może mi się, może mi się prawdopodobnie wideo jasno, no, jasne może mi się nagrać. Nie, to jest tylko podobny obszar. Ale bym sobie tu porobił zdjęć. Patrzę się, czy ktoś nie idzie za mną. Fajnie to jest, powiem wam. To jest w Anglii, to jest w Kornwalii. Możliwe, że to jest pozostałość po dawnej puszczy. Całkiem możliwe.
Ja pierniczę, jakie te drzewa są masywne. Co tam można? Gdzie ja tam ujdę? Jak tędy pójdę? Jeszcze tu ślady koni. Ktoś jechał kon, konno. Wiecie co, na chwilę będę zaraz musiał kamerę wyłączyć, bo może sobie parę zdjęć ciekawych porobię, bo jest tu na tyle ładnie. Ja chyba sobie na chwilę wyłączę te moje GoPro. No i tak, o, cztery minuty już nagrywam, spoko.